Wszystko, co nas łączy.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka, z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej trzydzieści.
Dzisiaj w audycji porozmawiamy o minionych świętach w Kościele Ofiarowaniu Pańskim, wspomnieniu świętego Blażeja, świętej Agaty, a także o budowie kościoła w wileńskim Grzegorzewie. A gościem w studiu Radia Wilno jest proboszcz parafii pod wezwaniem Ducha Świętego w Grzegorzewie, ksiądz Andrzej Andrzejewski. Szczęść Boże, czcigodny księże.
Szczęść Boże, witam wszystkich serdecznie.
drugiego lutego w Kościele katolickim obchodzone jest Ofiarowanie Pańskie, inaczej zwane Świętem Matki Boskiej Gromnicznej. W tym dniu, mimo że był to dzień powszedni, kościół był przepełniony. Księże, co czyni z tego dnia święto szczególne dla Polaków na Wileńszczyźnie?
Na Wileńszczyźnie święta Agata jest ceniona. Może gromnica to świeca inna niż wszystkie. Jest ona związana z jednym z najstarszych świąt w chrześcijaństwie, ofiarowaniem pańskim. To święto ma charakter maryjny, właśnie i nazywane jest także świętem Matki Bożej Gromnicznej. Nazwa ta pochodzi od gromnic, świec przynoszonych do świątyni, by kapłan je pobłogosławił. Potem zabiera się je do domu i zapala w razie grożących niebezpieczeństw. Święto Ofiarowania Pańskiego obfituje też w symbole. Płonąca świeca jest symbolem Chrystusa.
Księże, czy w dalszym ciągu ta tradycja jest u nas żywa, że w czasie burz zapalamy świece?
Myślę tak, w czasie burz i nie tylko w czasie burz, ale w ogóle kiedy jest trudna sytuacja, może nawet kiedy człowiek chce podziękować Bogu za jakąś łaskę, za dobro, ale najczęściej właśnie w czasach, może w chwilach jakichś trudności, wezwania.
I czy można powiedzieć, że może ta tradycja jest bardziej żywa na wsi niż w miastach? Czy to jest mylne takie stwierdzenie, bardzo powierzchowne?
To myślę, że i tu w Wilnie, i na wsiach to może ludzie chcą, żeby Pan Bóg ochronił za wstawiennictwo Świętej Agaty dom właśnie i tu mieszkanie także. No, gromnica też się zapali, kiedy powiedzmy człowiek, ktoś, osoba bliska ciężko choruje, także ludzie się modlą, proszą o łaskę, o ulżenie w cierpieniu człowieka.
Księże, trzeciego lutego przypada w kościele z kolei wspomnienie świętego Blażeja, biskupa i męczennika. Co to są Blażejki i czy wierni na Wileńszczyźnie w dalszym ciągu tłumnie przychodzą w tym dniu do kościoła, by pobłogosławić ich od bólów gardła i chorób?
Właśnie raz w roku podczas Eucharystii ma miejsce jeden z ciekawszych obrzędów w dniu Świętego Błażeja. Przygotowuje wiernych do udziału w specjalnym błogosławieństwie, przemawiając, prośmy Boga, który jest źródłem życia, o zdrowie gardła i o właściwe korzystanie z daru mowy, abyśmy go umieli używać na chwałę Bożą i pożytek ludzi. Kilka słów może o świętym Błażeju. Biskup Sebasty, miasta położonego na terenie dzisiejszej Turcji, umarł około czwartego wieku, w czwartym wieku. Kościół wspomina tego męczennika trzeciego właśnie lutego. Po błogosławieństwo wierni najczęściej podchodzą do ołtarza i kapłan nie tylko wypowiada stosowne słowa, ale i dotyka gardła dwiema świecami. Warto sobie w tym dniu szczególnie uświadomić moc wiary. Człowiek jest wzywany, żeby za wstawiennictwem świętych też wzmocnić swoją wiarę.
Księży, właśnie te dwie skrzyżowane świece są zwane blażejkami w tradycji ludowej.
Tak.
Czy można zaryzykować stwierdzenie, że świętem chyba najbardziej znanym jest wspomnienie, rozpoznawalnym jest wspomnienie świętej Agaty, kiedy święcimy chleb? Czy trudno porównywać, że tak powiem, popularność tych świąt?
Święta świętej Agaty, świętego Błażeja.
Świę... Świętej Agaty, Matki Boskiej Gromnicznej i świętego Blażeja, tak?
Po świętego Błażeja tylko powiem, że sam studiując jeszcze klerykiem w seminarium po raz pierwszy właśnie w taki sposób, sposób przeżyłem liturgię właśnie, nasz ojciec duchowny akurat w czasie Eucharystii mszy świętej no, te skrzyżowane świece dotykały gardła każdego z nas i były wymawiane słowa modlitwy. Więc później właśnie ta tradycja jakoś i wszyscy kapłani też no, praktykują tutaj na Wileńszczyźnie. Myślę, że no, porównywać w naszej liturgii jedynym źródłem świętości, światła, łaski jest Bóg. A wszyscy święci, którzy żyli, także nas pociągają, także to piękne przykłady ich życiorys, ale myślę, że każdy z ma, ma też z nas tu obecnych swoją drogę do Pana Boga i myślę, że święci nam pomagają. Matka Boża, święty Błażej, święta Agata.
Księże, w dniu świętej Agaty święcimy nie tylko chleb.
Tak, święci się też woda, sól. W ogóle człowiek prosi za wstawiennictwem świętej Agaty, myślę, o potrzebne łaski w swoim życiu. Że myślę, proszę też błogosławieństwa wiernie wszelkiego.
Księże, dotychczas niektórzy ludzie noszą ze sobą lub wożą w skrytce w samochodzie kawałeczek poświęconego chleba. Zapytam, czy to nie jest świętokradztwo, czy możemy, a nawet ludzie wiary powinni to robić? Czy to jest taki znak wiary, czy raczej świętokradztwo właśnie?
Ja myślę, jeżeli człowiek poważnie, z wiarą do tego się odnosi, też pamiętam ten kawałeczek chleba, który mi mama dawała też do samochodu jeszcze. Zawsze tak pamiętam i no i może mamy taki problem, że czasami ludzie zapominają, tak jak o tych też krzyżach pytając, czy po grzebaniu, czy nawet przynoszą tu do naszej kaplicy w Grzegorzewie, żeby no to dobrze, jak nie chcą nie wyrzucić, to przynoszą, ale nie wypadałoby świętych rzeczy jakoś wyrzucać, odnosić się do nich tak bez szacunku. To są symbole może naszej wiary. Myślę, że tak jak często mówię, zdjęcia bliskiego człowieka, którego może nosimy tuż przy sobie gdzieś, swojej mamy, ojca, dziecka. Przecież nie wyrzucamy i nie tego także do tych, że chlebek, czy woda poświęcona, czy krzyż, to także symbole, no, które pobudzają nas do modlitwy. Myślę, że jak jest chlebek, to trzeba się pomodlić za wstawiennictwem świętej Agaty zawsze, siadając do samochodu i <laughs> myślę, że tak musi być. Używają nas do modlitwy, do modlitwy w intencjach swoich, tak.
I że jeśli czynimy to z należytą wiarą i szacunkiem, to jak najbardziej chleb możemy ze sobą zabierać w podróże, nosić, zawsze mieć przy sobie.
Jak najbardziej.
Księże, w końcu ubiegłego roku odbyło się poświęcenie kamienia węgielnego pod nowy kościół w parafii pod wezwaniem Ducha Świętego w Grzegorzewie. Księże, na jakim etapie są obecnie prace budowla, budowlane i czy wszystko przebiega zgodnie z planem?
Może tylko dla e, słuchaczy przypomnę takie dwie daty ważne. W dwa tysiące szesnastym roku, dwudziestego ósmego lipca, z przedstawicielami parafii też pojechaliśmy do Częstochowy, gdzie był, także prosiliśmy o błogosławieństwo kamienia węgielnego przez Ojca Świętego papieża Franciszka i następnie także ten sam kamień był poświęcony przez już błogosławiony przez naszego arcybiskupa Gintarasa Grušasa drugiego października dwa tysiące szesnastego roku. Może nawet tak się myśli, dlaczego dwa razy, ale to też myślę, że piękne, mówiące o jedności Kościoła, że wszyscy stanowimy jedno. No i właśnie teraz w dniu dzisiejszym mamy już luty, mamy fundamenty, murowane są ściany, więc akurat teraz jesteśmy na etapie dachu kościoła, budowy. Nie każdy człowiek decyduje się na wybudowanie domu dla swojej rodziny, gdyż wymaga to dużych, powiedzmy, nakładów finansowych. Podobnie ma się rzecz, gdy chodzi o wybudowanie kościoła. Jednak myślę, że projekt jest bardzo udany.
Jest to, tak powiedzmy, bardzo duża świątynia, jak ktoś teraz mówi z księży, że już skończyła się era takich bazylik, może no, na Litwie, bo to jednak są koszty. No więc podjęliśmy takiego wyzwania i jestem bardzo szczęśliwy, że w Grzegorzewie będzie się nad miasteczkiem wznosił się krzyż jako znak zwycięstwa nad grzechem, znak zmartwychwstania, znak, który się widzi i człowiek musi powstawać ze swoich upadków, grzechów. I tak to odbieram i, i bardzo się cieszę. No bo Kościół, mówię, to nie mury, lecz to wierni, to młodzież, dzieci, młode rodziny, to nawet ludzie niepełnosprawni, chorzy, którzy nie mogą przyjść. Wszyscy to przede wszystkim my, żywy Boży Kościół. A dopiero z tego podjęliśmy decyzję wybudowania świątyni.
Księże, czy jest jakaś data planowana otwarcia świątyni, czy to wszystko zależy od pozyskania funduszy w, dal- w dalszych etapach?
W tym, no, w tym roku planujemy, powiedzmy, mamy takie plany, no, stan surowy, dach, ściany, okna. <laughs> Tam jak, jak, jak pozwolą finanse. Myślę, że no, trudno mi teraz powiedzieć o konkretnej dacie.
Księża, trudno pozyskać fundusze na budowę tak ogromnego, ważnego obiektu.
Na dzień dzisiejszy nasz projekt świątyni, koszt projektu milion pięćset, półtora. I rozpocząłem bez takich, powiedzmy, bez jakiegoś wsparcia, ale akurat w naszym miasteczku tak zwróciło się o pomoc nieoczekiwanie dla siebie. Też wsparcie otrzymałem od Grygeo fabryki trzysta tysięcy euro i także Gariuno Verslas, także mój parafianin, także wsparli w dniu dzisiejszym sto tysięcy euro. I no, wiadomo, że jesteśmy wdzięczni za każde euro, a szczególnie mówię ludziom za modlitwę, za podtrzymanie, bo wtedy, kiedy się czuje, że cała wspólnota angażuje się i wszyscy staramy się modlitwą, ktoś, kto może też i finansowo, no, myślę, że to jest Boża sprawa i mam nadzieję, że osiągniemy cel.
To dobrze, księże, że ludzi dobrych nie brakuje czasami, kiedy, prawda, tak brakuje wszystkiego, to jednak potrafimy się tym podzielić.
No tak się układa, tam gdzie może człowiek planuje jakoś czasem uzyskać pomoc, a akurat tam, gdzie się nie planuje, to tak, to może tak odbieram to po Bożemu, nie, że właśnie Jestem wdzięczny Bogu i ludziom, którzy pomagają. Tak, na pewno jest, było, <laughs> jest i będą też ludzie, chociaż często widzimy, niby nam się wydaje, że dookoła tylko ciemność, ale chińskie przysłowie mówi, lepiej zapalić świecę, niż żyć w ciemności i narzekać cały czas.
I tak też warto czynić. Czcigodny księże, bardzo dziękuję za przybycie i za rozmowę.
Dziękuję. Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Przypominam, że gościem dzisiaj w studiu Radia Wilno był proboszcz parafii pod wezwaniem Ducha Świętego w Wileńskim Grzegorzewie, ksiądz Andrzej Andrzejewski. Dziękuję za uwagę. Beata Naniewicz. Do kolejnych audycji.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej trzydzieści.